25 listopada 2013 roku Kino Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach wkroczyło w nową epokę. Analogowe odtwarzacze filmów wraz z taśmami celuloidowymi odeszły do lamusa, a zastąpił je nowoczesny projektor cyfrowy umożliwiający projekcję w systemie 2D. Kino otrzymało także oficjalnie nową nazwę – Fenomen. Nawiązuje ona do pierwszego w Kielcach kina, które otworzyli 10 lutego 1909 roku Max Wel Mendel Ellencweig i Stanisław Tomicki. Mieściło się początkowo w małej salce pierwszego piętra budynku na rogu ulic Konstantego, dzisiejszej Sienkiewicza i Małej. W 1912 roku kino przeniosło się do nowego lokalu w specjalnie wybudowanym dla niego budynku u zbiegu ulic Konstantego i Staszyca. Kino w WDK zostało otwarte zaś w ówczesnym gmachu WF i PW 13 marca 1937 roku. Wieczór w Fenomenie zainaugurował zespół inscenizacji tanecznych Uśmiech działający przy WDK, który brawurowo przedstawił kilkuminutową etiudę w Starym Kinie, przywołując postaci Charlie'ego Chaplina, Niewidomą Kwiaciarkę, Czyścibuta i Kominiarzy. Gościem specjalnym uroczystości był znany filmoznawca i miłośnik starego kina Stanisław Janicki, który promował swoją najnowszą książkę Odeon – Felietony filmowe. Na widowni zasiadła m.in. pani Stanisława Gos, która pracowała w kinie WDK przez prawie 3 dekady. Stanisława Janickiego przywitał kierownik kina Jarosław Skulski, który także poprowadził spotkanie z gościem.
W Wojewódzkim Domu Kultury jest pan po raz pierwszy.
Tak, to jest w ogóle dziwne, dlatego że ja w Kielcach bywam od niepamiętnych czasów, już nawet nie wiem od którego roku i stale tu bywam. Właściwie to uważam się już trochę za takiego jakby ćwierć mieszkańca. Nie wiem, czy te wydziały kwaterunkowe to uwzględniają, czy też nie, ale w każdym razie ja się tak uważam. I rzeczywiście tak rozmawialiśmy dzisiaj, że ja wszędzie w Kielcach byłem. I w winnicy byłem, w jakichś podejrzanych knajpach byłem.
Nie byłem nigdy tutaj, w tym miejscu, w Wojewódzkim Domu Kultury. Jest to dla mnie po prostu taki szok, takie zaskoczenie.
Chciałbym zapytać pana o konstrukcję tej książki, ponieważ ona składa się, jak na swoją objętość jest dosyć gruba, opasła, a zawiera zaledwie 4 rozdziały.
Opasła. To jest zbiór felietonów, które już nie wiem, ile ich jest. 400, 500, coś takiego. Ja już straciłem panowanie nad tym. Ja po prostu siedzę i piszę i gadam, siedzę i piszę i gadam i tak to trwa już nie powiem ile lat. Także ten podział na rozdziały, mówiąc teraz przez sekundę poważnie, wynikał z tego, że książka tego typu, która jest takim zbiorem najróżniejszych przecież i tematów, i bohaterów, i epok, i tak dalej, i tak dalej, wymaga jednak jakiejś konstrukcji. I wtedy poproszono mnie, żebym ja może jakąś konstrukcję zrobił. Ja jestem człowiek leniwy, więc wymyśliłem rzecz najprostszą, jak Państwo słyszeliście. No Hollywood, no to trzeba być geniuszem, żeby wymyśleć <laughs> rozdział pod tytułem Hollywood. Europa, no wiadomo, że Europa, no jak jest Hollywood, to musi być Europa. No a nad Wisłą, no w końcu tu żyjemy, tu mieszkamy, tu oglądamy te filmy, tu też robimy te filmy i tak dalej, więc Wisła. A potem mi zostało coś, co się nigdzie nie mieściło. No to wymyśliłem czwarty rozdział. Jak on brzmi? Bo ja już nie pamiętam.
W Filmotece.
W Filmotece. Wszystko można upchnąć.
Po spotkaniu z autorem Odeonu w holu WDK nastąpiło oficjalne nadanie imienia kinu, a publiczność mogła podziwiać unikatową ekspozycję sprzętu rejestrującego obraz, począwszy od najstarszych aparatów fotograficznych, kamer filmowych i projektorów, po współczesność. Można też było zdobyć autograf z dedykacją od Stanisława Janickiego. Po przerwie o historii kin w Kielcach opowiedziała dr Monika Bator, autorka książki o kinach w województwie kieleckim do 1939 roku. Ostatnim akcentem wieczoru była projekcja przedwojennego filmu z 1938 roku Ludzie Wisły w reżyserii Aleksandra Forda i Jerzego Zarzyckiego ze wspaniałymi zdjęciami Stanisława Lipińskiego i gwiazdami kina przedwojennego na ekranie, m.in. Stanisławą Wysocką, Aleksandrem Zelwerowiczem, Iną Benitą i Kazimierzem Opalińskim.